W tym odcinku będę mówił o jednym z najlepszych filmów w reżyserskiej karierze Tony'ego Scotta, reżysera, którego już jeden film tutaj omawiałem. Chodzi naturalnie o Top Gun. Natomiast dzisiaj przyszła kolej na film Prawdziwy Romans z 1993 roku. Akurat o tym filmie jest tyle tematów do powiedzenia, że nie wiem, od którego zacząć. Może zacznę od scenariusza, który do tego filmu napisał Quentin Tarantino wraz z Rogerem Avary. Co by nie powiedzieć, oglądając ten film, to jedna rzecz nasuwa się od razu. Widać po prostu po filmie, po przebiegu fabuły, po tym, jak ona jest skonstruowana, że to jest skrypt napisany przez Tarantino. Mocarne dialogi, niby prosta historyjka, ale tak naprawdę wewnętrznie pogmatwana. Czyli mamy tutaj elementy, które są jednymi z najbardziej wyrazistych cech twórczości Tarantino. Ten film przez to właśnie, że ma taki, a nie inny scenariusz, jest miksem gatunkowym, bo mamy tutaj i elementy komedii, elementy romansu, wątek kryminalny i to chyba nawet nie jeden. Są też tutaj elementy akcji, także do wyboru, do koloru. I o dziwo Tony Scott sobie z tym scenariuszem bardzo dobrze poradził. Choć ten zwrot o dziwo może nie jest tutaj aż tak adekwatny, bo Tony Scott już wcześniej reżyserował filmy na podstawie scenariuszy bardzo dobrych scenarzystów. Nie była to dla niego pierwszyzna. Tutaj mogłem z tym określeniem przesadzić. Pierwszym takim filmem, w którym właśnie Tony Scott co najmniej dobrze wyreżyserował bardzo dobry scenariusz, jest Ostatni Scout. 2 lata wcześniejszy, z Bruce'em Willisem. Tam z kolei scenarzystą był Shane Black, który również, podobnie jak Quentin, znany jest z tego, że jest co najmniej dobrym scenarzystą. Podkreślam, co najmniej. Ale że dla mnie nie jest aż tak dobry jak Tarantino, powoduje to, że jednak tamten film jest troszeczkę słabszy od Prawdziwego romansu. Wychodzi tutaj na to, że Tarantino to scenopisarski geniusz, który nie zdarza się znowu zbyt często. I jego styl to jest jednak coś mega unikatowego, czego nawet nie ma wspomniany już Shane Black. Może się tutaj kilku osobom narażę, którzy powiedzą, że jest właśnie na odwrót, ale ja będę obstawał przy swoim zdaniu. Teraz przejdę do tej fabuły, niby prostej, ale wewnątrz skomplikowanej. Otóż sytuacja ma się tak. Głównym bohaterem tej opowieści jest Clarence Worley, grany przez Christiana Slatera, pan komiksów i filmów. I tutaj już widać wpływ scenariuszowy Tarantino. Prowadzi życie samotnika aż do momentu, w którym, oczywiście oglądając film w kinie, spotyka Alabamę Whitman, graną przez Patricia Arquette. I tym sposobem jego życie samotnika się kończy, gdyż oboje się w sobie zakochują od pierwszego wejrzenia. Brzmi jak bajka?
Naturalnie, ale ten niby bajkowy wątek nakręca taką spiralę zdarzeń, która już aż taką miłą i przyjemną bajką się nie wydaje, ponieważ w wyniku poznania Alabamy Clarence wplątuje się, może tu wymienię pokrótce, w zabójstwo, w handel narkotykami, porachunki gangsterskie i śledztwo FBI. Także zanim nasza para małżonków, bo zdążą się już oni pobrać w pierwszych fragmentach filmu, zanim zaczną wieść błogie, spokojne życie małżeńskie, to czekają ich nie lada tarapaty i kłopoty. I tak pokrótce przedstawia się fabuła filmu. Następny wątek to obsada. Niedawno robiłem omówienie Uśpionych Levinsona, gdzie obsada, jak wiecie, jeśli oglądaliście to omówienie, jest bogata, ale mówiąc to, no nawet nie wiem, czy ta obsada nie przebija tamtej. Bo tutaj, w tym filmie, w rolach epizodycznych, kompletnie trzecioplanowych, występują najwięksi gwiazdorzy Hollywood. Wymienię teraz z pamięci, nie wiem czy wszystkich, tych najbardziej znanych aktorów, którzy grają w tym filmie. Gary Oldman, Christopher Walken, Patricia Arquette, Dennis Hopper, Christian Slater, Brad Pitt, James Gandolfini i Val Kilmer. Mogłem kogoś pominąć, no ale chyba sami przyznacie, że ta obsada jest naprawdę wybuchowa i swego rodzaju byłoby sztuką, gdyby z taką obsadą nie udało się zrobić co najmniej przyzwoitego filmu. No tutaj się udało i to bardzo się udało. Tak naprawdę Tony Scott stworzył tutaj jeden z największych swoich filmów. To nie podlega dla mnie żadnej dyskusji. Obok Człowieka w ogniu chyba najlepszy. Jeszcze blisko jest Karmazynowy Przypływ, ale no tutaj brawa, brawa, jeszcze raz brawa. Teraz zrobię przeskok do muzyki, którą tutaj napisał Hans Zimmer, a robię to w dużej mierze dlatego, że nie wspomniałem o muzyce w filmie Rain Man, którą też napisał ten kompozytor, więc tym wspomnieniem o muzyce chciałbym zmazać tamto niedopatrzenie. A okazja się trafia, bo tutaj muzyka Zimmera jest jeszcze lepsza niż w Rain Manie, chociaż już tam nie była przeciętna, tak tutaj ta muzyka jest z gatunku niepasującej, ale jednak pasującej. No czasami takie ścieżki dźwiękowe się w filmach zdarzają. Ciągle mam w głowie sztandarowe tego przykłady jak Dziecko Rosemary czy Nietykalni Briana De Palmy. Tam też się właśnie wydaje, że muzyka nie pasuje i jest z dupy, ale w sumie okazuje się, że jednak pasuje. I to, żeby nie było, że zapomniałem o muzyce z Trzeciego Człowieka. Wracając do tego jednego filmu pod względem ścieżki dźwiękowej, po prostu tam granice moim zdaniem w skonstruowaniu ścieżki dźwiękowej pasującej niby do filmu zostały przekroczone w sposób, który jest dla mnie niedopuszczalny. Jeśli chodzi o niby niepasujące ścieżki dźwiękowe, to takie przypadki dzielą się na dwie grupy. Filmów, gdzie to gra i filmów, gdzie to nie gra. Podsumowując już, bo sądzę, że mogłem tutaj temat trochę zagmatwać. Już z niego wychodzę, gdyż na końcu zostawiam pogadankę o scenach.
Sceny w tym filmie prawie co drugiej, trzeciej scenie są co najmniej dobre, jeśli nie bardzo dobre, ale co najmniej, tak na mój gust, <laughs> dwie sceny są absolutnie wielkie i wynoszą właśnie ten film ponad taką zwykłą opowiastkę, ponad takie zwykłe, dobre filmidło. Jedna scena to scena między postaciami Jamesa Gandolfiniego i Patricia Arquette. Po prostu przepotężna, aż nie wiem za bardzo, jak to opisać, ale brutalność tej sceny, emocje, które może ta scena wzbudzić u widza, no są niebotyczne wręcz. Przy okazji sądzę, że jest to w miarę oczywiste, ale podkreślę to tutaj, ta scena jest fantastycznie zagrana. Nic dziwnego, jak człowiek później się zastanowi nad tym, dlaczego to akurat James Gandolfini otrzymał rolę Tony'ego Soprano w Rodzinie Soprano, prawda? Facet ewidentnie pokazał w tej scenie zadatki na wielkiego aktora, którym w rzeczywistości był. To jest ta jedna z tych dwóch scen, a druga, nawet nie wiem, czy nie jeszcze lepsza i bardziej ikoniczna, zapadająca dłużej w pamięci, to scena przesłuchania postaci, którą gra tutaj Dennis Hopper przez postać graną przez Christophera Walkena. O Jezu drogi, to są jakieś Himalaje w grze aktorskiej. Wydaje się niemożliwe tutaj wybrać aktora, który w tej scenie jest lepszy. Czy to jest Hooper, czy to jest Walken. Obydwoje no, tworzą coś kapitalnego. I między innymi też ta jedna scena to czysty Tarantino. Te przesłuchanie chyba trwa co najmniej dobrych 5 ekranowych minut, ale w żadnym momencie ta scena nie nudzi, bo to napięcie ciągle jest obecne. Tak jak mówię, cecha charakterystyczna dla tarantinowskich scenariuszy. Coś rozwalającego mu na kawałeczki, po prostu jedno wielkie wow. A żeby tego było mało, to ta scena okazuje się jedyną sceną w tym filmie Christophera Walkena, jego postaci, Vincenzo Coccotiego. Wydawać by się mogło, że szefa mafii i gościa, który w dalszej części filmu będzie występował. A tutaj nic, nie ma go, znika. Świadomość tego, że taki aktor wystąpił w filmie tylko dla jednej sceny, no też może wprowadzić w zdumienie. Ale już kończąc akurat ten wątek, to Christopher Walken okazało się, że miał nosa, biorąc w tym przedsięwzięciu udział, bo jak historia pokazała, było warto. Tylko dla tej jednej sceny. Zachęcając Was jeszcze bardziej, żebyście ten film zobaczyli, jeśli go nie widzieliście, to dodam, że na przykład taki Gary Oldman ma bardzo podobną scenę i jest w filmie równie krótko jak Christopher Walken, także <laughs> przypadek Walkena nie jest tutaj jednostkowym przypadkiem. Coś niewiarygodnego, nawet jak o tym mówię, a co dopiero oglądając to. I tak już kompletnie na koniec będę się starał jedną z tych dwóch scen na końcu omówienia umieścić, ale która to będzie, no to już sami zobaczycie. Chyba wyczerpałem najważniejsze tematy dotyczące moich przemyśleń a propos tego filmu. Mam nadzieję, że słyszymy się jutro albo najpóźniej pojutrze w następnym omówieniu. Żegnam, trzymajcie się.